Witam Państwa, nazywam się Ewa Gierula, jestem dyplomowanym dietetykiem holistycznym i psychodietetykiem, a także autorką książek Poradnika Zdrowe Dzieci, książki popularno-naukowej Żywność a zdrowie człowieka, a także książki kucharskiej i poradnika Zdrowa Rodzina. Zapraszam do mojego gabinetu dietetycznego dzieci, dorosłych i całe rodziny. Część jedenasta prezentacji na temat wpływu promieniowania elektromagnetycznego na zdrowie człowieka jest częścią ostatnią tej prezentacji i tutaj omówię pozostałe problemy zdrowotne, inne zagadnienia, których nie ujęłam w poprzednich odcinkach i które warte są uwagi. Badania naukowe wskazują na to, że promieniowanie elektromagnetyczne ma wpływ na nasze uszy, na to, co się w nich dzieje i jak słyszymy. I pierwsza rzecz to szumy uszne, jakich możemy współcześnie doświadczać. Coraz więcej ludzi się na to skarży. Jest to jeden z objawów cywilizacyjnych, tak bym powiedziała. Oczywiście, tak jak inne dolegliwości i choroby, promieniowanie elektromagnetyczne nie jest jedynym czynnikiem problemu. Natomiast my tutaj w tej prezentacji skupiamy się właśnie na promieniowaniu elektromagnetycznym jako czynniku choroby. I co na ten temat mówią badania? Otóż w badaniu stu osób cierpiących na szumy uszne przeprowadzonym z udziałem grupy kontrolnej wskazano, że ryzyko wystąpienia szumów usznych istotnie się zwiększa u osób, które używają telefonu komórkowego ponad cztery lata. I rzeczywiście tutaj w przypadku wpływu promieniowania elektromagnetycznego na nasz słuch, na nasze uszy, na to, jak one funkcjonują, będziemy przede wszystkim mieć na uwadze telefony komórkowe, gdyż są to te urządzenia bezprzewodowe, które najczęściej przystawiamy do naszej głowy, a konkretnie do ucha. W zasadzie jedyne chyba urządzenia bezprzewodowe, które mają tak bliski kontakt z naszym ciałem. Jeszcze tutaj oczywiście można wziąć pod uwagę słuchawki Bluetooth, które wręcz wkładamy do środka ucha, więc to jest takie inne urządzenie, ale też oczywiście połączone bardzo często z użytkowaniem telefonu komórkowego. I jak zwykle zaczynamy od naszego czynnika chorobotwórczego, potencjalnego, czyli promieniowania elektromagnetycznego. To, co zauważyli naukowcy, pod wpływem promieniowania elektromagnetycznego spada aktywność neuroprzekaźnika GABA i tutaj dla przypomnienia, ten neuroprzekaźnik uwalniany jest przez komórki Purkinjego w móżdżku i on odpowiada za hamowanie impulsywnego zachowania, za kontrolę stresu, stabilizację emocji, sprzyja koncentracji na konkretnym zadaniu. I to, co zauważono, spadek aktywności tego neuroprzekaźnika, czy jego ilości zauważono u dzieci z różnymi problemami zachowania, w szczególności u dzieci nadpobudliwych i u tych, które mają trudności z koncentracją. Jednak zachowanie to nie jest jedyna rzecz, która podlega wpływowi tego neuroprzekaźnika.
Zauważono mianowicie, że spadek aktywności tego neuroprzekaźnika koreluje z szumami usznymi. Jak się to dokładnie dzieje, jaka jest dokładna ścieżka biochemiczna, w to już nie będziemy wnikać, ja do tego szczerze mówiąc nie dotarłam, natomiast w materiałach, do których mam obecnie dostęp, jest mowa o właśnie takiej zależności. Kolejna rzecz w zakresie wpływu promieniowania na uszy i na ich funkcjonowanie to problem związany ze słuchem i zawrotami głowy. Zauważono, że promieniowanie elektromagnetyczne może doprowadzić do uszkodzenia ucha wewnętrznego i co zwiększa ryzyko takiego zjawiska. Pierwsza rzecz to intensywność używania telefonu komórkowego, to znaczy jak długo używamy go w ciągu dnia i w statystycznych badaniach wyniki wskazują na to, że jeżeli ktoś używa telefonu od trzydziestu minut do dwóch godzin, tutaj ten zakres jest szeroki, bo różne badania na różny odcinek czasowy wskazują, jest to już określane jako jakiś tam stopień intensywności używania telefonu komórkowego i właśnie ten czynnik zwiększa ryzyko uszkodzenia ucha wewnętrznego. Następny czynnik tego ryzyka to wieloletni czas użytkowania telefonu komórkowego, czyli jeżeli ktoś dopiero co nabył sobie komórkę, czy podarował ją dziecku, to wiadomo, że nie dojdzie do natychmiastowego uszkodzenia ucha wewnętrznego. Zresztą wciąż mówimy tu o ryzyku, a nie o czymś pewnym. Natomiast to, co jest pewne, to to, że to ryzyko wzrasta wraz z czasem użytkowania telefonu komórkowego liczonym w latach. I znowu tutaj wyniki badań plasują się w przedziale od czterech do dziesięciu lat, czyli ci, co używają od czterech do dziesięciu lat telefonu komórkowego co najmniej, mogą się liczyć z tym właśnie ryzykiem. I kolejny czynnik to strona głowy, do której najczęściej przykładany jest telefon komórkowy. Wiadomo, że każdy ma ulubioną swoją stronę i taką tendencję, odruch, aby telefon przykładać do jednego ucha i wiadomo, że to ucho będzie bardziej narażone. Co się dzieje w wyniku uszkodzenia ucha wewnętrznego? Dochodzi do pogorszenia się słuchu i to nawet u młodych ludzi. I druga rzecz to zaburzenia równowagi objawiające się zawrotami głowy. Kolejny aspekt zdrowotny, na który chciałam zwrócić uwagę, to wpływ promieniowania elektromagnetycznego na oczy. Już w latach pięćdziesiątych wykazano, że promieniowanie pochodzące z radarów zwiększa ryzyko wystąpienia zaćmy, czyli katarakty, u młodych i zdrowych mężczyzn, którzy służyli w wojsku. W tamtych latach skupiano się na wojskowych i na ludzi zawodowo związanych z promieniowaniem elektromagnetycznym i do tego jeszcze wrócimy. W każdym bądź razie nie były to badania dotyczące ogólnej populacji, gdyż ogólna populacja nie miała do czynienia z takim narażeniem.
I według naukowców problem oddziaływania promieniowania elektromagnetycznego na oczy zwiększa się u osób, które noszą okulary z metalowymi oprawkami, gdyż metal powoduje zwiększenie absorpcji promieniowania i w tym przypadku w okolicach oczu. I druga sprawa, metal zwiększa intensywność promieniowania. Związek między promieniowaniem elektromagnetycznym a powstawaniem zaćmy wykazano w badaniach przeprowadzonych na zwierzętach i ten problem zdrowotny przypisywany jest zwiększonemu przepływowi jonów wapnia do komórek pod wpływem promieniowania elektromagnetycznego. O tym zjawisku bardzo dokładnie i wyczerpująco, mam nadzieję, mówiłam w drugim odcinku prezentacji i tam Państwa odsyłam dla przypomnienia lub jeżeli Państwo nie wysłuchali tego odcinka, to tam Państwa odsyłam, warto się zapoznać z tym materiałem. I znowu wychodzimy sobie od P E M. Co powoduje P E M, jeśli chodzi o komórki w soczewkach? Mianowicie powoduje uszkodzenie błon komórkowych i D N A, tak samo zresztą jak w innych komórkach, inny, w innych częściach naszego ciała. Natomiast jeżeli dzieje się to w komórkach soczewek, to wiąże się to ze wzrostem ryzyka wystąpienia zaćm, czyli katarakty, która polega na zmętnieniu soczewki. Kolejne zagadnienie zdrowotne związane z promieniowaniem to krwawienia z nosa i wylewy podskórne. Naukowcy zaobserwowali, że istnieje zależność między promieniowaniem a częstotliwością krwawień z nosa i wylewów podskórnych. I jak to się dzieje, że do czegoś takiego może dojść, że ryzyko wystąpienia tych problemów się zwiększa pod wpływem promieniowania? Mamy promieniowanie. Co ono powoduje? Ono powoduje spadek ilości aktywnych, zdrowych płytek krwi, czyli trombocytów. W wyniku tego dochodzi do zwiększenia się krwawień z nosa i wylewów podskórnych, dlatego że płytki krwi, czyli trombocyty, odpowiedzialne są za krzepliwość krwi. I jeszcze taki inny tor wpływu promieniowania elektromagnetycznego i efektu, jaki mamy tutaj w zakresie krwawień, to zwiększenie stresu oksydacyjnego w organizmie. I dla przypomnienia, o tym też mówiłam w poprzednich odcinkach, stres oksydacyjny polega na tym, że w organizmie mamy zwiększoną ponadnormatywną ilość wolnych rodników i aktywnych form tlenu, nie będących wolnymi rodnikami. I te elementy powodują, że cokolwiek stanie na ich drodze, zostaje zniszczone. Czy to jest jakiś element białkowy, czy lipidowy, ulega on uszkodzeniu. I w związku z tym między innymi dochodzi do uszkodzenia naczyń krwionośnych, a to z kolei oczywiście zwiększa ryzyko wystąpienia krwawień z nosa i wylewów podskórnych. I tutaj mamy kolejną planszę, na której widzą Państwo różne metalowe elementy. Mamy tutaj aparat ortodontyczny na pierwszym zdjęciu, później kolczyk, oczywiście z metalu. Na kolejnym mamy protezy biodrowe, okulary metalowe i plomby amalgamatowe. To są przykłady elementów, które stykają się z naszym ciałem bezpośrednio. I tak jak już wspomniałam, Metal powoduje zwiększenie absorpcji energii, czy szybkości absorpcji energii, co się wyraża w współczynniku S A R, jak również dochodzi do innych zjawisk, o których za chwileczkę Państwu przeczytam. Jak wykazały badania naukowe, aparat ortodontyczny w jamie ustnej zwiększa oddziaływanie P E M, czego przejawem jest wyższa wartość współczynnika S A R, niejednokrotnie przewyższająca dopuszczalną normę. Wynika to z faktu, że metalowe przedmioty mogą kilkakrotnie zwiększyć szybkość pochłaniania energii P E M przez tkanki organizmu. Dodatkowym problemem jest znaczące zwiększenie koncentracji niklu w ślinie osób, które noszą aparat i pozostają pod wpływem P E M, na przykład tego generowanego przez telefony komórkowe. Koncentracja niklu w ślinie wzrasta wraz z czasem używania telefonu. Nikiel w postaci związków chemicznych jest substancją toksyczną. W zależności od dawki i postaci, w jakiej występuje, może działać kancerogennie i powodować alergię skórną. Inną substancją toksyczną pojawiającą się w naszym organizmie w większej ilości pod wpływem promieniowania jest rtęć, która uwalnia się z plomb amalgamatowych. Rtęć jest czynnikiem chorób neurologicznych, szczególnie u małych dzieci, kobiet ciężarnych, osób starszych i osób mających problemy z wydalaniem rtęci z organizmu. Oprócz aparatu ortodontycznego istnieją jeszcze inne metalowe przedmioty narażające oczy, głowę i całe ciało na zwiększoną absorpcję promieniowania elektromagnetycznego. Są to niektóre plomby, metalowe kolczyki, fiszbiny w biustonoszach, metalowe przedmioty w kieszeni czy oprawki okularów. Ponadto, według wielu badań naukowych, tego samego rodzaju zagrożenie stanowią przedmioty umieszczone wewnątrz ciała człowieka, implanty zawierające metal, czyli na przykład implanty stomatologiczne, endoprotezy, gwoździe chirurgiczne i temu podobne. Tych czynników nie brano pod uwagę przy ustaleniu normy S A R, przeprowadzając badania na fantomie, sztucznym modelu głowy i całego ciała człowieka. Współczesne dzieci często noszą aparaty ortodontyczne i większość z nich używa telefonów komórkowych. Co więcej, mózg dziecka pochłania dwa razy więcej promieniowania niż mózg dorosłego. Czyli warto się zastanowić dwa razy nad tym, czy warto jest zakładać aparat ortodontyczny. Oczywiście on ma swoje uzasadnienie, więc ja nie mówię, że w ogóle nie warto, natomiast trzeba się bardzo zastanowić nad tym. Tak samo kwestia noszenia biżuterii metalowej czy różnych protez. Tu jest sytuacja bardzo ciężka, bo niektórzy ludzie po prostu nie mają wyjścia i muszą mieć założoną protezę, na przykład biodrową. Natomiast tacy ludzie z całą pewnością powinni uważać na ekspozycję na promieniowanie i maksymalnie je ograniczać. Warto też zwrócić na rodzaj okularów, oprawek, jakie nosimy, są metalowe. Ja sama do dzisiaj takich używam, z tym, że okulary noszę rzadko, tylko do ekranu czy do czytania.
Natomiast gdybym musiała je na stałe nosić, to z pewnością pomyślałabym o oprawkach plastikowych, chociaż bardzo nie lubię plastiku. No ale trzeba wybrać mniejsze zło. No i plomby amalgamatowe to jest kwestia dosyć znana, bo to nie chodzi tylko o wpływ promieniowania, ale samą rtęć, z tym, że promieniowanie właśnie tutaj nam będzie potęgować ten czynnik negatywny, jakim jest rtęć. Ale to jest do wymiany w fachowym gabinecie dentystycznym, stomatologicznym. To nie może byle dentysta zrobić, bo trzeba to zrobić z bardzo dużą ostrożnością, żeby nie zatruć organizmu przy wymianie takich plomb i po prostu założyć sobie jakąś plombę kompozytową, która nie zawiera rtęci. I teraz jeszcze przy tej okazji jeszcze jedna przydatna informacja, co jeszcze może potęgować wpływ promieniowania na naszą głowę w szczególności, mianowicie mokre włosy, gdyż woda, tak samo jak metal, jest dobrym przewodnikiem dla promieniowania, dlatego jeżeli ktoś ma mokre włosy i koniecznie musi używać telefonu komórkowego i koniecznie przykładać go do głowy, co dla mnie to jest w ogóle nieuzasadnione i to jest coś, co można ominąć, więc przynajmniej unikać używania telefonu komórkowego wtedy, kiedy mamy mokre włosy. I teraz jeszcze słowo o badaniach historycznych w zestawieniu ze współczesnymi. Ja już o tym napomknęłam dzisiaj, rozwinę teraz ten punkt. Mianowicie kiedyś badano wpływ promieniowania elektromagnetycznego na człowieka w związku z wykonywaną przez niego pracą zawodową i ewentualnie u wojskowych, co też poniekąd wiąże się z pracą zawodową. I tylko te grupy ludności kiedyś miały takie narażenie, natomiast cała pozostała populacja nie miała tego problemu. I ponieważ problem zawężał się tylko do niewielkiej grupy osób i związany był z medycyną pracy i z bardzo rygorystycznymi przepisami, poświęcano mu należycie wiele uwagi. Badania nie były przez nikogo tępione, nie były dyskredytowane, dlatego że nie wpływało to w jakimś wielkim stopniu na interesy jakichkolwiek firm. Natomiast współcześnie jest inaczej. Ekspozycja na sztuczne promieniowanie elektromagnetyczne w obecnym momencie dotyczy prawie każdego. Całej populacji i dotyczy również tych najbardziej wrażliwych, maleńkich dzieci, dzieci jeszcze w łonie matki, osób schorowanych o obniżonej odporności, osób starszych, no i całej reszty populacji. I co gorsza, większość naszego społeczeństwa bardzo chętnie korzysta z urządzeń bezprzewodowych, gdyż niewątpliwie są one bardzo dużym udogodnieniem, są bardzo praktyczne i coraz więcej rzeczy zależy właśnie od ich używania. Wręcz w niektórych sytuacjach mamy poczucie, że nie mamy wyjścia i jesteśmy skazani na dane urządzenie. Wydaje się, że od tego nie można uciec. I wiąże się to też z tym, że ludzie wcale nie są tak chętni do tego, aby o tym w ogóle myśleć, żeby się nad tym zastanawiać. I ostatnią rzeczą jest dla nich, dla większości ludzi współczesnych, ostatnią rzeczą jest ograniczanie używania telefonu komórkowego czy innych bezprzewodowych gadżetów. Jest to wręcz odruch obronny, aby na ten temat nie mówić, aby nie mówić o ochronie. Nikt na to nie zwraca uwagi i w tym jest cała tragedia.
Więc również jeżeli jacyś naukowcy podejmują współcześnie badania na ten temat, jest ich już jakaś grupa, jest ich coraz więcej, są oni bardzo dyskredytowani, często ich badania są wyśmiewane, ukrywane, nie podawane do wiadomości publicznej i w tym tkwi cały problem. Natomiast możemy, żeby się przekonać, jak bardzo jest to duże zagrożenie, zerknąć na te badania historyczne, gdyż one były przeprowadzone w sposób otwarty, nie były utajniane. O tym swobodnie się mówiło, gdyż tego wymagała chociażby medycyna pracy. I przegląd badań sięgających tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku, dokonany na podstawie literatury powstałej w Związku Radzieckim oraz w krajach bloku wschodniego, wykazuje, że pewne objawy ekspozycji na pola elektromagnetyczne u ludzi, którzy w przeszłości byli na nie narażeni w związku z wykonywanym zawodem, są podobne do objawów ludzi współcześnie mieszkających w promieniu do trzystu metrów od stacji bazowej telefonii komórkowej. I jakie są to objawy, te wspólne, czyli te, które zauważono kiedyś w przeszłości w ramach tych badań nad ludźmi wykonującymi określone zawody związane z tym ryzykiem i jakie są to objawy, które współcześnie naukowcy zauważają w populacji ogólnej. Pierwsze to ból głowy. Ja o tym już wspominałam, bo o ten temat zahaczyliśmy, a nawet nie zahaczyliśmy, ale ten temat był szeroko rozwinięty w jednym z pierwszych odcinków mojej prezentacji, więc ból głowy tutaj jest jednym z czołowych objawów. Dolegliwości okulistyczne, zmęczenie, osłabienie, zawroty głowy, depresja, nerwowość, problemy z pamięcią, problemy z koncentracją, problemy kardiologiczne, utrata apetytu oraz problemy skórne. I teraz tytułem zakończenia całego tego cyklu prezentacji chciałabym Państwu przeczytać notatkę, którą przygotowałam sobie na tę okoliczność. Na całym świecie powstaje coraz więcej prac naukowych wykazujących na podstawie badań epidemiologicznych przeprowadzonych na ludziach i eksperymentów badawczych przeprowadzonych na zwierzętach, że promieniowanie elektromagnetyczne pochodzące ze sztucznych źródeł jest chorobotwórcze. Jednak media, organizacje odpowiedzialne za zdrowie publiczne, takie jak W H O i rządy, nie przekazują tej ważnej informacji do społeczeństwa. Ludzie pozostają niedoinformowani, co stwarza ogromne zagrożenie dla ich zdrowia i dobra środowiska, w którym żyją. Naukowcy wskazują na konieczność rozpoczęcia badań, które ustaliłyby związek między szybko wzrastającą liczbą wszechobecnych urządzeń emitujących promieniowanie elektromagnetyczne, a epidemią wielu różnych chorób cywilizacyjnych. Zaznaczają, że oficjalnie obowiązujące limity dla P E M nie są wystarczające dla ochrony ludzkiego zdrowia i życia.
Postulują przestrzeganie zasady ostrożności. I czym jest ta zasada ostrożności? Jest to zasada etyczna obowiązująca w Unii Europejskiej, zgodnie z którą, jeśli istnieje prawdopodobne, chociaż słabo znane ryzyko negatywnych skutków nowej technologii, lepiej jest jej nie wprowadzać w życie, zamiast ryzykować niepewne, ale potencjalnie bardzo szkodliwe konsekwencje. I równolegle do tej zasady ostrożności mówi się o zasadzie ALARA. Jest to skrót z angielskiego As low as reasonably achievable. I co to oznacza? Zasada ALARA stosowana jest w odniesieniu do ryzyka związanego z promieniowaniem i nakazuje zmniejszenie ryzyka do najmniejszego możliwego i racjonalnego poziomu. I teraz w kolejnych moich filmikach, to już nie będzie prezentacja teoretyczna, będę chciała Państwu przedstawić informacje bardziej praktyczne, jak zastosować tą zasadę ALARA w naszym codziennym życiu, czyli jak ograniczyć maksymalnie do poziomu rozsądnego ekspozycję na urządzenia bezprzewodowe, a można to zrobić, proszę mi wierzyć, nie wychodząc z cywilizacji i wciąż czasami od czasu do czasu korzystając z tych urządzeń, tam gdzie rzeczywiście jest to uzasadnione i wręcz niezbędne. I jak w niektórych sytuacjach zupełnie wyeliminować pewne źródła promieniowania bez uszczerbku dla naszego funkcjonowania we współczesnym, cywilizowanym społeczeństwie, gdyż jest to możliwe. Nie będę zdradzać więcej, co planuję, bo nie wiem, na ile mi się uda zrealizować to, co mam na myśli, ale myślę, że ta część informacji będzie już bardzo przydatna, to znaczy te prezentacje dotychczas, te wszystkie odcinki były bardziej teoretyczne i one są bardzo ważne i jeszcze raz zachęcam, żeby gruntownie się z tym materiałem zapoznać, gdyż on jest bardzo ważny do tego, aby nabyć takiej wewnętrznej motywacji do tego później, aby wprowadzić w swoje życie praktyczne zalecenia. Jeżeli tylko dowiemy się, jakie są te zalecenia, czyli będziemy wiedzieć, jak to zrobić, ale nie będziemy wiedzieć dlaczego, to istnieje ryzyko, że nie zrobimy to dokładnie albo w ogóle damy sobie spokój i odpuścimy. Więc ja jestem zawsze za tym, aby dokładnie poznać podstawy jakiegoś działania, jakichś zmian, które wprowadzamy w naszym życiu, czy to w zakresie diety, czy to właśnie w zakresie promieniowania elektromagnetycznego, czy w zakresie innych czynników zdrowia. I jeżeli znamy takie podstawy, to jesteśmy lepiej zmotywowani, nie ma problemu z tak zwaną silną, słabą wolą, działamy po prostu z marszu i to daje efekty. I tego Państwu życzę, takiego efektywnego, dobrego działania w kierunku polepszania warunków, w jakich my żyjemy i nasze rodziny, nasi najbliżsi, po to, aby dobrze funkcjonować, aby cieszyć się życiem, aby nie czuć się bezradnym i zagrożonym, tylko właśnie po to, aby się wzmocnić, abyśmy mieli więcej energii, nie tylko fizycznej, ale też tej psychicznej, do, do życia, do podejmowania rozmaitych czynności i przede wszystkim do tego, żeby cieszyć się życiem. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję za uwagę.